Witam w warsztacie ślusarskim, gdzie montujemy, naprawiamy i budujemy. Zapraszam do nas na zawód ślusarz.
Kształcenie w zawodzie ślusarz odbywa się w branżowej szkole pierwszego stopnia przez 3 lata po ośmioletniej szkole podstawowej. Ślusarz zajmuje się wytwarzaniem, montażem i konserwacją elementów maszyn, urządzeń i narzędzi. Absolwenci w zawodzie ślusarz znajdują zatrudnienie na stanowiskach produkcyjnych elementów maszyn i urządzeń w zakładach produkcyjnych oraz jako monterzy i konserwatorzy elementów maszyn i urządzeń. Ślusarze pracują przeważnie w przemyśle, lecz także w budownictwie, górnictwie, komunikacji i transporcie, rolnictwie, usługach i w różnych innych dziedzinach gospodarki. Ze względu na wszechstronne przygotowanie w dziedzinie technologii mechanicznej jest zawodem szerokoprofilowym, umożliwiającym łatwe przekwalifikowanie, co stwarza dodatkowe możliwości zatrudnienia. Dynamicznie rozwijający się rynek producentów podzespołów i zespołów pojazdów, maszyn, urządzeń i narzędzi oraz duży postęp techniczny i technologiczny kształtuje zapotrzebowanie na pracowników w zawodzie ślusarz. Kształcenie w tym zawodzie jest niezbędne i oczekiwane przez rynek pracy. Po ukończeniu właściwego kursu spawania, uzupełniającego kompetencje zawodowe, może również pracować jako spawacz.
Dołącz do nas, zostań ślusarzem!